Wersji rap siema, dobre bity ciągle, elo. Mariusz robi to stale, na bitach dobry rap i gadane. Stale na tych rymach, zawsze taką miłość, tak o Bogu, zawsze o świecie kochanego uczucia mieć, o Bogu zawsze koleżance i kolega, koleżanka, kolega, kolega, koleżanka i chłopak, dziewczyna później, potem tak, parę miesięcy już są razem w związku. Chłopak dziewczyną, dziewczyna z chłopakiem, uczucia i miłości, dobry rap wersy, siema dobra i elo, siema i ten rap, siema będzie wers, dobry rapowany tekst. Elo Mariusz rapuje, elo Mariusz nawija, elo ten rap, dobry bit i kawałek, siema rap, posłuchajcie brzmienia, posłuchajcie, co wam chcę przekazać. Miłość jest jedyna, chłopak i związek, chłopak i związek z dziewczyną jedyną, jedyną tak związek, a niewiele, e, niewiele związków, tylko jeden i wspaniałe uczucie. Mąż i żona, miłości tak skarb, Bóg daje na drodze tą jedyną dziewczynę. Bóg niesło się te kochane wiara zawsze. Elo Mariusz nawija, siema to także, tak na bitach, tak w rymach ciągle. Elo Mariusz nawija, elo macie dobry rabity, dobry rap i wersety. Elo macie nowe numery, elo Mariusz i ten rap, elo bity, nowy wers. Siema, dobry rap i tekst. Elo na bitach, elo Mariusza, hip-hopowy tak ty numer, tak ty hip-hopem, numer i traki. Siema bit i nowy numer, rap zawsze wie, serca i miłość uczę wierna. Zawsze tak związek najważniejsza, nie potrzeba tuzin dziewczyn, nie potrzeba jedna dziewczyna przez życie, jeden skarb w związku. Potem są razem całe życie, to tak jest. Życie tak miłości, tak płynie ona, połączyła was, połączyła, miłość się łączy, uczucia, związek ciebie nie ma, nas nie łączyło. Uczuć nie było, bo chciałaś innego, pytałaś się kolega, nie chciałem o tym słyszeć, nie chciałem, mówiłaś, był inny, potem następny i wiele, posłuchaj, był drugi chłopak, ci chłopak i teraz nie wiem, co się u ciebie dzieje, bo nie mam kontaktu, nie chciałaś kontaktu, nie chciałaś znajomości, nie chciałaś znajomości, nie chciałaś naszego związku, nie chciałaś kontaktów i tej miłości nie chciałaś, więc robię o tym wers, rapuję o życiu, dobry wers, dobry rap, zawsze piszę kolego rodzinie, wszystkim wam i na powo, rapowy numer, rapowy hip-hop, wers, elo Mariusz, dobry numer, elo to jest to, na bitach dobry wers, na bitach siema, rapuję, siema, dobry rap, na bitach ten rap, weszedł reklama, zobacz, dobry rap bity, elo Mariusz, elo wersety, elo beat, nowy numer, siema i kawałek, dobry rap, Na tych bitach właśnie stale, na bitach siema rap, na bitach i wersety, elo, bity, numery, elo, bity wersji, kawałek, siema, bity, nowy rap, siema rapowane, bit, nowy numer, będzie sporo na bitach, siema rap, o wersetach siema rap, na bitach siema, dobry numer i elo, na tych bitach Mariusz tak będzie rapował, siema Mariusz o życiu, serce mego, Mariusz jest chłopakiem prostym do życia, prosty chłopakiem, prosty z rapem, z rapem, hip-hopem, prosty hip-hop i rapowane, elo bity, elo rap i nawijane, elo bity, elo Mariusz, elo bity i ten rap, siema nawijane, siema bity i kawałek, tak, elo Mariusz nawija, elo Mariusz rapuje, elo nawijam dobry bity i to czujesz, nawijam dobry beat, nawijam siema spoko, nawijam elo masz, dobry sekundy hip-hopowy, elo mi miłości sekund, sekund miłość jest długa przez całe życie, jak jesteście razem dwadzieścia pięć lat, a i całe życie wy jesteście razem, idziecie z pasją, tak, pięć lat razem, tak uczucia miłości i związku właśnie dwadzieścia pięć lat, wszystko wiecie, to są tak liczby, czuję się na osiemnaście lat, wyglądasz, masz osiemnaście lat, osiemnaście tak wiosen, osiemnaście lat wiosen, tak jest, jest osiemnaście wiosen, czuję się i mam osiemnaście wiosen lat, jestem osiemnastolatek i czuję się, wyglądam na niego, jestem osiemnastolatek, osiemnaście wiosen, tak właśnie Mariusz przekazywać numery ciągle, dla was właśnie przekazuje dobre bity, dobre rapy i wokale, siema, dobry rap bity, elo i tak w scenie, dobry rap, dobre bity i numery, elo bity, wers, elo rapowane, elo na bitach, dobry rap kawałek, elo bity, nowe rapy polskie, nowe hip-hopy, na bitach stale, dobry rap bity, elo tap gadane, rap gadane, rap gadane, rap, siema numery, siema gadam i tworzę nowe wersety, siema rap na bitach, siema rap i kawałek, elo bity, nowe wersety, Mariusz rapuje, Mariusz i tak hip-hopuje, siema dobry numer, elo to czujesz, dobry rap i wersety, dobry rap i wersy, siema rapuje, Mariusz, siema i kawałek na wokal, dobre sekundy mnóstwo, piękne życie sekundy, na wokal siema, dobry rap i kawałek, dobry rap na bitach siema, dobry rap nawijane, elo Mariusz siema, bity flow, siema dobry rap, siema bity to jest to, na bitach ciągle rapuję, siema i to czujesz, rapuję, dobry wers i to czujesz, rapuję nowy wers, rapuję stale, rapuję, siema rap i wersety, elo Mariusz nawija, teraz wokalu, siema Mariusz, rap życia realnego, rap życia realnego, życia sekundy i o życiu Bogu zawsze numer i jest o numer, sobie zawsze numer będzie, Pan Bogu zawsze pieśń kalu naszej rodzinie, wszystkim wam wersety, Elo Mariusz rapuje, elo bity numer, elo macie rap i wersety, elo dobry rap, elo bity zwroty, elo Mariusz i rapuje, siema tak numer, masz ten numer, masz ten kawałek, masz ten beat rapowane, masz te numery, siema i robię się wciąż, rap polskie, w naszym Bogu, tak pisze rodzinie wszystkim. A mi drodzy, tacie drugą serc, o Marysi w górze, gości, Bożej Marcie, mojej siostrze, Lawuka, ziemu, Wicie, Hancy, Krzysztofa Ani, nasz rodziny wers, dobry rap i nawijane, lo o życiu, dobry beat, elo masz wers, elo dobry beat, elo numer, tak jest, elo wersy, dobre gadane, dobre numery, siema tak rapowane, o, zawsze konstytucji ma rodzinie, wszystkie tak dziewięćset sześćdziesiąty szósty, przez Polskę siedemdziesiąta szósta rocznica Bitwy Warszawskiej, sto lat cudu nad Wisłą, właśnie tak. Na bitach siema rapuje, na bitach to czujesz, na bitach mam elo, wers i gadane, siema, dobry rap i numery, siema, zawsze tak, nasz kanał polski sto druga rocznica, odzyskanie podległości zawsze, tak będę tworzył rap i serca jestem z Polską, serca kocham i miłość, tak źle przesyłam Polsce zawsze, numery, wersety, numery rapowych, hip-hopowych, tak, disco polowe, disco polowo pery, trio akordeonowe jest dżem, muzyka, zawsze będę tak muzykę robię wciąż i rapuję, wciąż, jakby zrobić razem sample, skille, rap, skille, mnóstwo wersów, tak, skille, dobre bity, skille, dobry rap, siema na wokalu, elo Mariusz i ten rap, na wokalu się przekazuje tak to czterdziesta rocznica Solidarności, dziewięćset sześćdziesiąty szósty przez Polski, siedemdziesiąta szósta rocznica Bitwy Warszawskiej, to lat cudu nad Wisłą, właśnie tak. Elo to bity, elo nawijam dobre kawałki, elo na bitach, elo Mariusz i ten rap, elo numer to jest to. Na bitach siema dobry rap i wokale, siema dobry rap na bitach, elo Mariusz to robi. Na bitach siema tworzy się rap, hip-hop wersy, elo bity, nowe numery. Na bitach siema Mariusz, siema bity, kawałek, siema bity, kawałek, siema bity, kawałek, siema rap. Muzyce o ludziach, serca zawsze prawdziwe, są prawdziwe serca, kocham ludzi wszystkich, jest czterdziesta rocznica Solidarności, siedemdziesiąta szósta rocznica Bitwy Warszawskiej, sto lat cudu nad Wisłą, sto druga rocznica odzyskania niepodległości, nasza kochana Polska wróciła na mapę po sto dwudziestu trzech latach i będzie sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości, nasza Polska, Polski kochana, wróciła na mapę po sto dwudziestu trzech latach niebycia. Nasze kochane Polski na mapie, zawsze będę tak serca śle przesyłam Polsce rap i numery, elo dobre bity, elo właśnie to jest na bitach, siema rap, siema numer i werset, elo Mariusz bity, elo mam Dobre bity, wersy tak, na bitach siema rap, na bitach siema nowy numer, elo, rap i kawałek, na bitach Marusz zawsze rapuje i siema, tworzy ten kawałek, tworzy rap i bity ciągle. Elo na bitach, elo Mariusz, wersety, elo, masz numery i zeszyty, pie-, zeszyt pełny będzie i jest drugi, drugi pełny, trzeci zeszyt, tak, czwarty zeszyt, piąty to szósty, siódmy zeszyt, ósmy, tak dziewiąty, ty to jedenasty zeszyt, tak dwunasty i trzynasty zeszyt, to czternasty, czternaście razem, zeszytów piętnasty, piętnaście razem, zeszytami, zeszytom i zeszyt, tak szesnasty, tak siedemnasty, zeszyt osiemnasty, dziewiętnasty, zeszyt dwudziesty, tak zeszyt razem, dwudziesty pierwszy, zeszyt tak dwudziesty drugi, razem hip-hop, muzykę razem, tak to bity, zeszyty flow, rap i zeszyt osiemnasty to razem dziewiętnasty, zeszyt dwudziesty, dwudziesty pierwszy, zeszyt dwudziesty drugi, tak, dwudziesty trzeci zeszyt, zawsze razem i czwarty, tak, piąty to szósty, siódmy, ósmy zeszyt, tak, więc ósmy to dwudziesty trzeci zeszyt, kawałek i razem to będzie po dwadzieścia osiem kawałków razem, tak zeszyt jest, dwudziesty drugi zeszyt, trzeci, więcej, mnóstwo ją, nawijam rzeczy, rzeczy chcę sercem, śle przeżycia, wersety, przeżycia to przysz było w teraźniejszości, teraz nie chcę tamtym gadać, o klnięciu, laniu się, o tamtym co w gimnazjum było, nie mam znajomości z nimi, tym, tamtymi ludźmi zapominam, dobry wers, dobry rap i nawijam stale, na tych bitach siema rap gadane, na bitach ciągle, elo wersety, elo, bit nowe numery, elo bity, flow i kawałek, siema dobry rap beat, siema jak to poleci reklama, przyszła, weszła i następne, zobacz bity, na rapową muzę, elo bit ciągle, elo tak się czuję, elo nowy wers, elo beat i kawałek, siema nowy numer, robię go stale, ca-, całe życie stale, bit rymy kawałek, bity rap, nawijam ciągle bity, nawijam dobry rap muzyce, elo bity, nowy numer jest, nowy numer siema, wjeżdża chłopak ten, nawijam dobre bity i flow, siema Marusz i rapuje, elo to jest to, Marusz będzie rapował, wersy te, wersy te wersy ciągle rapowane, siema nawijane, siema rap gadany, siema rap bity, elo na wokalu, siema rap wokalu, siema rap i gadane, Marusz wjeżdża i rapuje, nowe teksty, teksty rapy, hip-hopem, wersety, siema dobry numer elo, na bitach ciągle, elo Marusz zawsze robi to stale, siema rapuje wers, siema rapuje kawałek, siema rap, nowe numery i gadane, rapuje zawsze, siema dobry numer, elo bity, elo to czujesz na wokalu, czujesz jak się składa numer, siema rapu, hip-hopu, życia na naszej ojczyźnie kochanej Polsce, wszystkim ludziom siema i ten numer, elo Marusz będzie, nowy numer, siema rap, siema bity i wersety, elo bity, nowe numery, siema rap.
Wokal i się robi ciągle kawałek. Rap, numer i wersety. Elo na bitach Mariusz i rapuje. Siema, czujesz nowy numer wciąż. Rapuję, tworzę w życiu wersety. Dobry rap w życiu w pieśni katalogu naszej Matce Boskiej kochanej, o kościele naszym księżom kochanym. Tak, wersety są i Radio Maryja wersety tworzy rap. Na bitach siema robi to, na bitach siema rap bity, nowy numer yo. Na bitach siema rap, dobry beat, elo Mariusza, elo dobry rap, elo bity i wersety, elo. Nawijam ciągle numer, elo bity, rap i wersety, elo na bitach, elo Mariusz i raper, elo Mariusz, wers i kawałek, siema dobry numer, siema rap i wersety, siema rap i bity ciągle, nawijam siema dobry rap. Wi- witam i numer, witam i rapuję z okolic na Białostockiej, rapuję właśnie bity, rapuję i wersety, siema rapuję nowe numery, elo Mariusz i ten rap, siema bity i numery, elo bity, siema witajcie, o mieście białostockim, o ulicy, o ludziach, o podwórkach, zawsze domach i rodziny, siema rap, siema bity, numery, siema rapuje wokal, siema dobry rap, siema bity i numery, elo Mariusz, tak rap. Elo hip-hopem, elo bity, rap i wokale. Na bitach siema dobry rap, dobre bity, elo masz nowe wersety, elo siema dobry rap, elo siema i kawałek, elo bity, nowe numery, elo napój, elo Mariusz, nawijam ciągle, siema rap, siema hip-hop i wersety, elo bity, elo masz kawałek, siema dobry numer, stale mam, mam tak samo jak wy, ca, no, nasze białostockie miasto, jak Warszawę, tak, nasze miasto wit, ciągle jestem w tym mieście, wciąż rapuję, wersety numer rapuję, na bitach siema rap i nowy numer, elo bity, kawałek stale, dobry rap i bitami, ciągle rap na wokalu. Elo, bity, siema tak stale, na wokalu ten rap, na wokalu, ciągle bity, elo, Mariusz rapuje, elo, Mariusz tak czuje, czuje i rapuje, tworzy hip-hop, werset, hip, Mariusz młodzież na skład, wykonany Bogu życie, werset, dobry rap i muzykę, dobry rap i nawijam dobry rap, siema, nawijam stale, dobre bity, dobry numer, elo, właśnie siema. Na bitach witam, siema to czujesz, na bitami ciągle, na bitach robię rap, na bitach to czuję i rymuję stale, tak jak bajka, książki, książka i okładka, siema to jest, kończy się. Jak królewicz, królewna, piękna miłość zawsze zwycięży, król jest królewna, królewicz. Tak to właśnie o tym jest utwór. Królewicz i królewna ze sobą razem są i popatrz, on ją szanuje, gentleman, tak, otwiera drzwi, przesuwa krzesło, nosi każdy, cały, cały, każdy, cały czas nosi ją na rękach każdy, Nosi, chce być przy niej blisko, nie obchodzi, nie patrzy na koleżanki, nikt kolegów tylko obchodzi, zawsze ludzie bliscy obchodzi, te, tak bliskimi i ją, i, ro, i, swo, i swa, swoimi rodzinami obchodzą dla nich zawsze, tak bardzo motto miłości, tak, oni słuchają co inni gadają, nie słuchają ploty, kłamstw, oszukańcy słuchają muzyki, rap, zwrotki słuchają hip-hop, disco polo, jam opera, trio akordy nowe, dobre bity rap, dobre bity numery. Piękne tak, słuchajcie, tak, to dla was te w sukience i w mini tak, blond i czarnej, wszystkie super piękne, jesteście na pewno pełnoletnie, piękne, chodzicie w mini, śliczne, sukienki piękne i cudowne, elo dobre bity, elo rap i kawałek, siema rap, siema bity, elo nawijane, na bitach siema dobry rap, dobre bity, elo właśnie, siema i wersetą ciągle rapuję i nawijam wersy, ciągle rapuję, elo tak to jest, nawijam przy okazji ciągle mnóstwo rapu naszego, zawsze polskiego kochanego wersów mnóstwo, siema dobry rap, siema bity i numery, elo Marusz tak rapuje, elo Marusz się tak wersety robi, czuję wers i rapuję, siema dobry rap, siema bity i kawałek, elo Marusz będzie, nowy numer stale, siema rapuje nowy wers i go tworzę, nawijam sekundę, siema czas, piękny tak świat, piękne dni, to jest po południe, zaraz potem będzie noc, ranek było i po siedemnastej, siedem, siedemnasta to osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga godzina i dwudziesta trzecia, ta godzina rano, to jest rano właśnie, siema, tak rano, po północ, dwudziesta druga, potem trzecia, czwarta minuta, pierwsza rano, godziny przychodzą, budź, idzie wskazówka duża na małej, jest tak jak kukułka, kuku, robi kuku, tak to jest kuku, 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 wiesz, to dźwięk, kukułka, kuku, tak to wybija tą godzinę, wybija tak, posłuchajcie tego rytmu, wybija godzinę i potem rano i mała jest pierwsza rano, druga godzina, trzecia, czwarta, piąta, szósta to siódma, godzina ósma i dziewiąta, właśnie dziesiąta godzina, jedenasta właśnie, gdzie dwunasta to trzynasta godzina, tak czternasta, piętnasta godzina, szesnasta, siedemnasta to godzina, osiemnasta, godzina dziewiętnasta, dwudziesta, pierwsza, druga zawsze tak przedtem, zawsze tak wstałem, było rano, popołudnie, noc, potem miasto, zostało spać, zawsze rozmawiam z Bogiem, modlę się, czterdzieści różańca i koronkę w miłosierdzia Bożego właśnie, tak rap o tym jest, właśnie o tym rap jest, bo zawsze kochanym naszej pieśni kalog rodzinie, Matce Boskiej, kochany pieśni kalog naszej rodzinie, wersy ciągle. Elo, właśnie je robię, na bitach ciągle, siema to czujesz, na bitach stale, dobry rap gadany, elo, bity, nowy numer rap, na bitach ciągle, siema rap i kawałek, siema rap, dobre bity, siema rap i numery, Elo Mariusz rapuje, siema to czuję, czuję dobry beat, dobry rap, siema rapujesz. Na bitach ciągle rama weszła, o Bogu zawsze tak jest, na kochanym sercu nasz miejsce w sercu mamy, kochany Bóg jest, pisz w dekalogu naszej rodzinie, tak właśnie Matce Boskiej, nasz Kościół dla kochanym księżom i Radio Maryja w sercu, zawsze w naszym sercu, przenosimy tak i słuchaczom. Radio Maryja zawsze lawę wszystkich robię, hip-hop słuchaczom i to i wierzę w całym sercem, nasz wielka wiara, całym sercem Boga zawsze wierzę, całym sercem, całym sercem wierzę i jestem wierzącym całym sercem bardzo mocno, najmocniej zawsze, całe życie wierzę, jestem wierzącym i o tym robię rap, hip-hop utwór, robię rap, hip utwór tak też dla naszego kochanej rodziny właśnie tak mamy Dorota Henryków, Marciu Grzegorzu, się Marcie siostrze, a wujka Ziemowita ksiądz Krzysztofa Lani, naszej rodzinie wujkowi, Ziemowitowi dla Cichanca Krzysztof, wszystkim rodziny tak, o Białegostoku i Warszawy, ludziom czarnej, białostockiej, wszystkim wam się rapuje, bo zawsze piszę dekalog rodzinie nasz, i przy kościele ma, Boże, wszystkim ludziom tak idzie, jesteśmy od Boga, zawsze wie, że całe życie wierzę i jest tak zawsze, tak składam rap, składam rap, składam hip-hop, składane są zawsze utwory, rymy składane, składam hip-hop, rap też nawijam i tak jest, rap Boga naszego, piszę dekalogu naszych dziesięć przykazań Bożych, dekalogu gdzieś naszej wierzę, nawijam ten rap, nawijam dobre bity, nawijam tak, nawijam dobre bity, nawijam kawałek elo, na bitach ciągle, siema i wersety, dobry rap, dobre bity i numery, dobry rap, siema wszystkim, pozdrawiam i numery, rapuję stale, dobry rap, kawałek, elo na bitach, elo rap i numery, siema wszystkim, pozdrawiam i rapuję stale, na bitach siema, rapuję stale, dobry beat, dobry rap, nawijam ten kawałek, siema wszystkim, dobry rap, dobry hip-hop, siema wszystkim na podkładzie, siema rap i nowy numer. Elo na bitach, siema rap i kawałek, elo rapuję, nawijam, hip-hopuję, właśnie tak nawijam, rapuję, hip.